Dobra, i wjeżdżam.
Dobra, widzowie, kamerzyście się skończy bateria, więc na dziś to chyba dziś koniec. W czwartym odcinku dokończymy patrzenie tych pomieszczeni. I zobaczymy piwnicę, jak zostawicie jednak 100, 110 łapek w górę jednak, a nie 100. 100. Widzowie, dziękuję za ten odcinek. Nek. Nek. Idziemy już. Już. Ja się nadal boję. Nie. Bo jest taka straszna sfera. I się boję. Jakbym w jakimś był horrorze, widzowie. W jakiejś grze w horror. Gdzie jestem z kamerzystą moim. Nie będę mówić nazwy, jak się nazywa, bo nie chcę, żebyście wiedzieli, widzowie. Wiem. Ja właśnie jestem właśnie główną osobą, bo kończy ci się jednak ta bateria, czy nie? Nie, co? To co ty? Nabrałeś?
Jedź, jedź, jedź.
Dobra, widzowie, pójdziemy do...
Chodź, hej.
Idziemy, widzowie. Jak zostawicie do piwnicy, idziemy, jak zostawicie 110 łapek w górę i subskrypcji na tym kanale. Ale nawet fajnie by było, jakbyście więcej, bo to jest trzeci odcinek.